Spotkaliśmy się po dłuższej przerwie, nie powiem, że krótszej, ale dłuższej, ale wiemy, że zawodnicy mieli zasłużone urlopy.
Urlop był dość długi, latem niespotykany, bo ta przerwa była długa. Wypoczywałem w gronie rodzinnym, odwiedziliśmy dom rodzinny z żoną. Żona też pracowała, więc ten urlop jakby razem długo nie spędzaliśmy, ale na pewno wypoczęliśmy i teraz czas na ciężką pracę.
Zwracałem uwagę na prowadzenie się w tym czasie i mam nadzieję, że chłopacy ci, którzy dzisiaj się stawili, również dotrzymali słowa, że ich waga, tak, i forma jest na dobrym, odpowiednim poziomie, ale tak naprawdę to zaczynamy dopiero przygotowania do trudnej na pewno rundy dla nas, bo jesteśmy beniaminkiem.
Mieliśmy już rozpiski, czyli 2 tygodnie już trenowaliśmy indywidualnie w domach. No a teraz już to co najlepsze, czyli na boisku i to nas cieszy, no bo na pewno ta przerwa była długa i stęskniliśmy się za sobą. No, trudny sezon przed nami, ale wierzę w to, że się dobrze przygotujemy i będziemy optymalnie przygotowani od pierwszego meczu i będziemy w każdym meczu walczyli o zwycięstwo.